Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przejść do Recovery Mode w telefonie Samsung Galaxy S25+. Na początku musimy wziąć kabel zakończony po jednej stronie wtykiem USB typu C, a po drugiej USB typu A. Teraz jedną końcówkę kabla wtykamy do telefonu, natomiast drugą do komputera. Teraz możemy wyłączyć telefon. Przytrzymujemy przycisk zasilania i ściszenia telefonu, a następnie wybieramy opcję wyłącz zasilanie. Czekamy chwilę. I teraz możemy uruchomić telefon, przytrzymując przycisk zasilania i podgłaśniania telefonu. Gdy telefon zacznie się uruchamiać, puszczamy przycisk zasilania i trzymamy przycisk podgłaśnienia telefonu. W ten sposób dostajemy się do Recovery Mode. Jeżeli chcemy wyjść z tego trybu, możemy zrobić to na dwa sposoby. Pierwsza to opcja Power Off i wyłączamy i włączamy telefon od nowa. Natomiast prostszym sposobem jest wejście do Reboot System, włączenie Reboot System Now i zatwierdzenie przyciskiem zasilania, aby telefon uruchomił się ponownie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.